Cześć. Dzisiejsza propozycja to nimfa o wdzięcznej nazwie Frenchie. Na pewno spotkaliście się z tą nazwą, czytając poprzednie numery Sztuki Łowienia. Tam właśnie pojawia się w kontekście Mistrzostw Świata Juniorów. To dzięki niej te wysokie miejsca osiągali. Jest to muszka niezwykle skuteczna i bardzo prosta w swojej budowie. Charakterystyczna, nie da się jej pomylić z żadną inną muszką z tego względu, że ma bardzo charakterystyczny, bardzo delikatny ogonek, no i pomarańczową, bardzo zdecydowaną pomarańczową barwę kołnierzyka. Zapraszam na film i do zobaczenia.
Nić już tradycyjnie nawinąłem. Jest to nić w kolorze fluo orange. Teraz trzeba zamocować oczywiście ogonek z Coq de Leon, żeby było bardzo tradycyjnie i tak jak zgodnie z wzorem. Oczywiście bierzemy tego Coq de Leon naprawdę śladowe ilości, dopasowujemy sobie do całości i mocujemy. Muszka jest muszką bardzo prostą i właściwie bardzo szybką do wykonania. Teraz, jak już mamy ogonek przymocowany, proponuję przymocować, a tu sobie go troszkę wzmocnimy i puścimy w górę. Dobra. Proponuję teraz w tej kolejności przymocować kawałek drutu w kolorze no, miedzianym. O, takiego. Ja mocuję taki drut. Drut już mamy na miejscu. No to teraz oczywiście mocujemy materiał na brzuch właściwie, ale sobie troszeczkę wyprofilujemy ten brzuch, więc sobie nawiniemy tej nici wiodącej tutaj z przodu nieco grubiej, żeby nam się lekko zwężała w kierunku kolanka haczyka.
No, myślę, że tak wystarczy. Mocujemy teraz promienie pióra bażanta, z którego powstanie nam tułów. O, dobrze, chwytamy je tutaj kilkoma zwojami, obcinamy, żeby nam się potem nie rozjechało to przy wykańczaniu. Dobra. Mocujemy dość mocno kilkoma zwojami, chowamy te resztki. Jeszcze sobie tutaj poprawimy. No i oczywiście układamy zwój koło zwoja, żeby potem za chwilę przewiązać to drutem i oczywiście wykończyć kołnierzykiem charakterystycznym dla tej muchy. Tutaj, jak widzicie, zostawiam sobie miejsce na ten kołnierzyk. Dobrze. No i przeciwnie do zwojów pióra wzmacniamy całą konstrukcję drutem. Dobra. Mamy już drut zamocowany, jeszcze sobie go troszkę wzmocnimy. No i pora na kołnierzyk. Mój kołnierzyk będzie w kolorze hot orange. Nawiniemy sobie troszkę tego dubbingu. Trochę za dużo. To też nie może być kołnierz z lisa, tylko akcent kończący. No i w zasadzie wystarczy jeszcze tylko wyczesać, zawiązać i nasza Frenchie, bardzo skuteczna, sprawdzona, wypróbowana, jest gotowa. O, tak wygląda w pełnej krasie. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam na kolejne.